Zapraszamy Państwa na rozmowę, podczas której będziemy mieli okazję poznać bliżej naszego kandydata. A dziś kandydatem jest pan Witold Tomczak, były europoseł, lekarz medycyny, no i przede wszystkim kandydat Konfederacji do Sejmu z okręgu leszczyńsko-kaliskiego. Jest to okręg numer 36, a znajdziemy pana na pozycji numer Dzień dobry panu.
3.
Serdecznie witam.
Witam serdecznie.
W Zachęcie walczył pan o wizerunek świętego Jana Pawła II. W Parlamencie Europejskim odważył się pan postawić flagę narodową na pulpicie europosła. Co panem kierowało, kiedy podejmował pan te działania?
No, skoro mowa o tej niepoprawności politycznej, ubolewać należy, że niepoprawnością polityczną jest dzisiaj służba prawdzie, służba wartościom, bycie patriotą, walka o wartości, dawanie świadectwa. No, nadal ci, którzy o to walczą, są w mniejszości. No, skierowałem się sumieniem, kierowałem się wolą wyborców. Wiedziałem, kim są moi wyborcy, jaki fragment społeczeństwa reprezentują, czego oczekują ode mnie. Wyborcy, obywatele, wybierając posła do Sejmu czy Europarlamentu, liczą na jego odwagę, liczą, że będzie ich reprezentował.
Dziś w Sejmie wraz z formacją pana posła Grzegorza Brauna, Konfederacją Korony Polskiej, a także formacją pana europosła profesora Mirosława Piotrowskiego, ruchem Prawdziwa Europa, Europa Christi, podpisał pan apel do wyborców katolickich. Dlaczego zdecydował się pan na taki krok?
Myślę, że to jest normalne. No, jesteśmy obywatelami polskimi, jesteśmy Polakami, mamy zaszczyt być rodakami największego z rodu Polaków, Jana Pawła II, który nam wielokrotnie wskazywał drogowskazy, punkty, pryncypie, jakim mamy być wierni. Do tych punktów należy na pierwszym miejscu obrona życia. Obrona życia, pełna obrona życia, od poczęcia do naturalnej śmierci każdej osoby ludzkiej. I ciągle nie mamy tej pełnej obrony życia w Polsce. Nadal w majestacie prawa zabija się niewinne istoty ludzkie w ojczyźnie Jana Pawła II. Dlatego trzeba zrobić wszystko, aby zablokować tę śmiercionośną praktykę. Jeżeli powiemy komuś o zabiciu człowieka, że to jest zabieg, że to jest przerwanie ciąży, że to jest terminacja ciąży, jeszcze z powodów jakichś pseudo prozdrowotnych, czy używanie nawet słowa określenia płód na dziecko w łonie matki, no to stępia nasze sumienie. Jeżeli byśmy używali, że to jest człowiek, już dzisiaj nauka ewidentnie wskazuje, definiuje nam początek życia ludzkiego. Jest to poczęcie, jest to połączenie się komórki żeńskiej i męskiej. Jest to Niezależna, indywidualna istota ludzka, której należy się ochrona, a zwłaszcza ochrona w łonie matki, ze strony rodziców, ale tych wszystkich, którzy wokół tej matki istnieją, czyli służba zdrowia, czyli rodzina. Jeżeli będziemy mieli pełną informację, że to jest życie ludzkie, że ono się rozwinie w dorosłego człowieka, często pełnego talentów, no, ta postawa na pewno byłaby inna. Dlatego, żeby zmanipulować, żeby jakby promować tą cywilizację śmierci, używa się eufemizmów, które osłabiają naszą czujność naszego sumienia.
No właśnie, w przestrzeni medialnej nawet używa się takiego pojęcia, że prawo do aborcji jest prawem człowieka. No to brzmi nawet niewinnie, a jak powiem, że prawo do morderstwa jest prawem człowieka, no to skala tego jest zupełnie inna, prawda?
Czyli te pryncypialne prawo, jakim jest prawo do życia, zamienia się w prawo do zabijania. Mówiąc, że to jest prawo do mojego ciała, decyzja o moim ciele, prawda? To jest nic innego jak kłamstwo, kłamstwo naukowe, kłamstwo medyczne, nawet dalekie od ideologii jakiejś religijnej. No to jest oparte na prawie naturalnym. Każdy rozsądny człowiek i wielu, chociażby nawet znamy z faktografii ateistów czy osób niewierzących, no, po uruchomieniu zdrowego rozsądku, no, przyznaje, że życie zaczyna się od poczęcia i wymaga ochrony.
A proszę powiedzieć, czy jako lekarz jest pan dumny z postaw większości środowiska medycznego w okresie 2000-2022, czyli okresie tak zwanej pandemii?
Trudno mi tak niezręcznie komentować postawę innych kolegów lekarzy. No ja mogę tylko powiedzieć, jak ja się zachowałem i w tym okresie takim trudnym, no pierwsze dni na pewno były jakieś trudne, wiele było dezinformacji, natomiast no, można było się zorientować po kilku tygodniach, że mamy do czynienia jednak z mistyfikacją, z jakimś fałszem, do którego medycyna została wykorzystana. Niestety ubolewam nad tym poprzez środki przeróżne, poprzez wielką taką inwazję medialną i również popartą to jeszcze gratyfikacjami finansowymi, no, że wielu naszych kolegów, no, można powiedzieć, się pogubiło, mając też niewielki dostęp do pełnej wiedzy, a sami też jakby, no, może zapracowani, nie mieli odwagi dobijać się do tej prawdy. Ubolewam nad tym. No, ja pracowałem w trzech przychodniach, gdzie nie zamykaliśmy się przed pacjentami, nie wymagaliśmy masek, wręcz ja po wejściu do gabinetu od pacjenta nawet prosiłem pacjenta, żeby zdjął maskę, bo wtedy komunikacja jest, że tak powiem, dużo lepsza. Można, no jest to nawet niezbędne do badania pacjenta, żeby zobaczyć go w całości. No i pacjenci chętnie z ulgą te maski zdejmowali. Ja myślę, że właśnie te wszystkie elementy, te paski, te medialne przekazy, no to one służyły właśnie nie zdrowiu, nie ochronie wolności człowieka, jego dobru, tylko jakimś interesom pozamedycznym. I to jest bardzo niepokojące. Do końca nie wiemy, kto za tym stoi, jakie centrale, jakie ośrodki władzy tym kierowały. I myślę, że to nie jest koniec, że prawdopodobnie czeka nas coś podobnego. Dlatego musimy być przygotowani na kolejne jakieś etapy, próby podporządkowania, próby jakiegoś totalitaryzmu nowego, no bo to tak to określam. Medycyna została tutaj wykorzystana Do tych celów pozamedycznych. To jest może najłatwiej, bo najłatwiej zmanipulować, podporządkować masy, argumentując to ochroną ich zdrowia. Prawda? No to jest bardzo perfidne i tutaj wielu się dało naprać. Jakieś napisałem w takim wpisie na Twitterze, że gdyby wyłączyć media, gdyby zabrać dodatki covidowe, no to o pandemii moglibyśmy zapomnieć.
Kiedy podejmowaliśmy referendum akcesyjne, argumentowano, że idziemy do Europy Ojczyzn. Czy miał pan wrażenie, będąc w Parlamencie Europejskim, że reprezentuje pan Polskę w takim rodzinie Europy Ojczyzn?
Ja, proszę Państwa, nie mam złudzeń. Jestem sceptyczny do tego określenia Europa Ojczyzn. To jest złudzenie, to jest kolejna mistyfikacja. Wartością dla mnie jest Polska, niepodległa Polska. Usytuowanie Polski w jakimś strukturze ponadnarodowej, no, wiąże się właśnie z utratą tej niepodległości. To, co się teraz dzieje, no to jest zacieśnianie tej integracji europejskiej. Jest to krok po kroku zmierzanie do likwidacji państw narodowych, do federalizacji Europy i z jednym rządem, ze strukturami ponadnarodowymi. Jest to sformułowanie, zwłaszcza na mocy Traktatu Lizbońskiego, nowego państwa o nazwie Unia Europejska. Także mówienie nawet o tych ojcach, założycielach i tak dalej, ja znam wypowiedzi tych panów, oni już zakładali, że to ma być coś więcej niż tylko współpraca, to ma być projekt polityczny, prawda, który ma wymazać granice, który ma wymazać autonomię poszczególnych państw narodowych. To wszystko widać. Mamy jeden parlament, jeden rząd, są struktury sądownicze, jest waluta wspólna, prawda? No to są atrybuty suwerennego państwa, które nam są zabierane. Oczywiście to jest też połączone z elementem finansowym i też dlatego też to powoduje, że zaślepia nas to w pewien sposób. Nie potrafimy tego rozpoznać, bo zostajemy przekupieni, czy to rolnicy, czy to jacyś samorządowcy, czy poprzez te beneficja finansowe, o których się też nie mówi. Nie mówi się o bilansie nawet naszej obecności w Unii Europejskiej, nawet tym materialnym, finansowym. Mało kto mówi o niezbędnej składce członkowskiej, którą musimy miesięcznie, to są już wielomiliardowe sumy, wpłacać do kasy brukselskiej i później łaskawie musimy oczekiwać, prosić, żeby nam zwrócono w postaci tych projektów według określonych kryteriów, nie takich, jakie my byśmy oczekiwali, tylko według takich, o których zadecydują brukselscy dygnitarze.
Wartością jest Polska, suwerenna Polska i ja zawsze występowałem i doradzałem też kolegom z innych krajów, ówczesnych kandydatów do akcesu Unii Europejskiej, żeby pamiętali, że wchodząc do Unii Europejskiej stracą suwerenność. I w tym bilansie zysków i strat nie ma ceny za suwerenność państwa polskiego. Coraz więcej wpływów jest obcych, coraz więcej o naszej codzienności decydują jakieś ośrodki obce. Chciałbym, żeby państwo polskie było państwem suwerennym, żeby się wyzwoliło z zniewolenia i unijnego, i innych wpływów ośrodków, innych obcych ośrodków władzy. Chciałbym, żeby państwo polskie odrzuciło fałszywą ideologię klimatyczną, prawda, która się wiąże z likwidacją naszych kopalń, żeby nasze bezpieczeństwo energetyczne było oparte na naszych rodzimych surowcach, których jesteśmy bogaci. Chciałbym, żeby nasze bezpieczeństwo żywnościowe zostało zagwarantowane przez polskich rolników, żeby nie była Polska zalewana, zwłaszcza niezbadanym, szkodliwymi produktami żywnościowymi. Chciałbym, żeby przedsiębiorcy mieli swobodę rozwoju poprzez jak najprostszy, jak najczytelniejszy system finansowo-podatkowy. Chciałbym wreszcie, o czym wspomniałem, żeby medycyna polska służyła tylko i wyłącznie ochronie zdrowia i życia każdego człowieka od poczęcia do naturalnej śmierci.
Jako lekarz, który w tej największej próbie dla środowiska medycznego, jaką mieliśmy w ostatnich latach, nie poddał się pan tej presji, jest pan doskonałym kandydatem na stanowisko właśnie posła. Dlatego zachęcamy do głosowania na Trójkę Kaliską.
Chciałbym przede wszystkim też bardzo ważną w tej naszej codzienności, również tej polityczno-społecznej, jest informacja. Jesteśmy zalewani szumem medialnym i teraz przeciętny taki odbiorca, przeciętny obywatel zabiegany tym codziennym zdobywaniem środków na utrzymanie rodziny, no nie potrafi, nie jest w stanie rozeznać prawdy, żeby później dokonać właściwego, dojrzałego wyboru. Dlatego też moim celem jest, żeby tą informację nieść. Ja nawet widzę, jak to w gabinecie lekarskim wygląda. Jeżeli się z pacjentem porozmawia, przekaże mu wiedzę, chociażby no, spotykam na przykład pacjentki, które oczekują przepisywania środków antykoncepcyjnych, prawda? Za każdym wypadkiem odmawiam, ale nie odmawiam od razu na początku, tylko jakby poprzez spokojną rozmowę, poprzez argumentację, jakie są konsekwencje i tak dalej, sugerowanie jakichś innych rozwiązań. Muszę pani powiedzieć, że bardzo mi się to udaje, ale to wymaga nieraz poświęcenia czasu. I często panie otwierają szeroko usta, nie miały wcześniej tej informacji, prawda? Często łza z oczu leci i często schodzą z tej drogi takiej przeciwnej życiu. No, czyli informacja, czyli nieśmy obywatelom, naszym rodakom informację rzetelną. Mam nadzieję, że państwa medium też temu służy, żeby przełamywać tą manipulację, żeby wybory naszych rodaków były oparte na prawdzie, że wtedy one będą prawdziwe, będą dojrzałe, będą służyły szeroko pojętemu dobru polskiemu.